Dzień dobry! Wracamy, znaczy, bardziej dobranoc. Zależy, kto to ogląda. Mniejsza. Yy, znaczy, w sumie to Polacy oglądają. Mniejsza! Dobra. Yy, Guten Morgen, butem w mordę. Yy, jesteśmy tu, znalazłam to piękne gówno, znaczy to nie gówno. <gasps> Koza! <laughs> Jestem tak zdziwiona, że bo widziałam kozę, no po prostu. No. A, wszystko jasne, co się stało. A ja dziwię się, dlaczego nie mogę biegać, no. Nie biegałam, to jest bieganie po lodzie, no chyba. No chyba nie. No chyba nie. Eee. Oszy mordę, oszy mordę. Ja tam idę, ja tam idę jeszcze. Oj, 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 oj. O, co jest? Mount Everest znalazłam. I to jeszcze, no nie, to nie jest Mount Everest. Myślałam, że jest przespany. Ale nie, mm, ech, szkoda. Ale jaka była na to szansa, że to już jest mój drugi. Po pierwszym znalazłam te, że w sumie nie, czekaj. Nie no, znalazłam ta... <gasps> Honey. Mo... Tak, honey. Jezus, dlaczego kasa mi się... Nie pytajcie. Dobra, super. <gasps> Sztymo... Mending! Nie... A, super, nie biorę. Unbreaking. Thorns. Silk touch. Dwa silk touche. Nie wiem, po co mi dwa silk touche, ale... Czekaj, dlaczego to... Mi się wy... Ej! Ej! Mi się wydaje, czy to mi daje mniej niż... Ej! To jest scam! Ja myślałam, że złote daje więcej niż Arion. Orion, Arion, Nisza. A to daje tylko pięć armoru. Znaczy, o to daje pięć armoru, a to tylko trzy. To jeden. Ja, znaczy nie ma budku, więc sobie to wezmę, ale... Ej. Teraz mnie wkurzyliście. A wiecie, że ja o tym nie wiedziałam? Więc no, tak ciekawie. Ale chwilowo nie potrzebuję żadnej z tych rzeczy, także. E, dwa fireballe to było z Curse of Binding, no. Dobra, tam nic nie ma, nie? Wiem, co mogę zrobić. Kupać sobie tego Ariona, znaczy Obsidian. Wiesz co, najchętniej to bym w ogóle to zakopała czymś, jakimś czymś. To w ogóle się kopie? Czy to ja jestem niewidoma? Bo ja nie widzę, że to by, żeby się to kopało. A no widzę, dobra, teraz, ta, ta widziałam. Kopiemy obsydian, taki będzie tytuł tego. Taki będzie tytuł tego filmu. O ile się założymy. Dobra, jak ty mi się nie zbierzesz, to się wkurzę. Ej, czekaj, to ja od razu pójdę do Netheru. Bez kitu.
Raz, dwa, trzy. Co jest? Mam to? Nie. To się spaliło! Wiecie co, teraz mnie wkurzyliście. Teraz to mnie dopiero wkurzyliście. To się spaliło. No nie, wiecie co, ja tą lawę chyba zatykowuję. Nie, nie wytrzymam. Jak to mi się cały czas tak spalać, to ja już chyba wolę, żeby się nie spalało i żeby to po prostu gorzej wyglądało, niż żeby się spalało, a żeby yy, tego, a żeby, no. Kopiemy kolejny. W tym czasie popijam sobie herbatkę. Teraz pójdziemy zabijać kozę, bo chcę dostać ten róg, bo jest zdaje fajny. I czekaj, co może jeszcze z kozy dostać? Z kozy coś tam jeszcze można dostać, nie pamiętam. Nie, czekaj, z kozy? A nie z czegoś innego? Nie pamiętam, z czegoś tam można było, bo nie pamiętam już. Czekaj, ja stoję centralnie na tym, nie? Jest, ale fajnie, że już dzisiaj jest piątek. Napiszcie mi w komentarzach, kto się cieszy, że jest piątek. Ja to kopię Or- Arion. <gasps> To się kopie diamentowym! Ja pierdolę, dopiero teraz to skumałam. Jezus, ja się pomyliłam diamenty z obsydianem. Jezus, a ja myślę, dlaczego to się nie kopie. Znaczy, ja, ja to się kopało, tylko że... By the way, z czym to jest? Ja, ja się w to kop- wkopuję, bo to nie wygląda normalnie. Nie, Jezus, ale się zesrałam. Ja myślałam, że to jest jakaś losowa dziura. To jest jakieś dziw, dziwy, po prostu dziwy. E, dobra, sobie się, ale mieszam. Ja to robię dla nauki. Czym ty jesteś? Ty jesteś zwykłym... A, myślę, że coś sobie masz. Tak szczególnego? Nie, to jest gówno. Dobra, idziemy zabijać kozy. Idziemy zabijać kozy. E, dla tych, co nie lubią zabijania, albo w ogóle się tego boją, albo z e, i nie lubią zabijania zwierząt, to proszę zamknąć oczy. Takie szybko, szybkie ostrzeżenie. Czekaj, nie dostałam miecz? Dostałam miecz. Mending. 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 Dziewięć? Cztery. Nie, dobra, ja to... Nie rozumiem. Nic mi nie wypadło, sadkę.
Gdzie jest druga? Ej, bo były dwie. Gdzie jest druga? Znaczy... Oh. Oh my god. What is that? What's that thing? I see the skeleton. And I see the zombie. And can you... Oh shit. Oh shit, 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 shit. Nie, ja tam nie idę. Chwilowo tam nie idę. To jest to, co bym powiedziałam ja. To, to, to jest to, co powiedziałam. Nie. Tam. O nie, zapomniałam. Nie, to nie. Dajcie mi. Nie, ja już nie żyję. Boże, pomóżcie mi. O Chryste. Jezus, ale ja się z... Zesram się. Ej, ja teraz... Nie, to, to ty masz chodzić. Boże, ale się zesrałam. Co to jest za... Skąd on nagle stąd? Tak dosłownie by skąd? Miśki polarne, tam jest... Widzę statek. Kolejna koza, tam jest druga strona. Nie wiem, ile to trwa, bo nie widzę, więc yy, najwyżej odcinek będzie trwał. Znaczy dopiero teraz skumałam, że tamten odcinek trwał tylko sześć, yy, dziewiętnaście minut, ale... Mniejsza. Ja w ogóle nie pamiętam, gdzie mieszkam. Wy też tak macie, że wy musicie cały czas przebywać przy domu, żeby zapamiętać, gdzie to jest? Bo ja tak. O, i już bym nie żyła. Znaczy, gdybym trafiła w wodę, to bym żyła, ale... Da się przeskoczyć? Da się. Tu jest wid... Ej! Bez kitu, to jest dobre miejsce. To jest przyjście od razu do innej tej. Hmm. To jest dobre miejsce na mieszkanie. Licząc tego, że to jest kolejna przepaść. Jezus ma... Zesrałam się. E, zaczyna się robić noc, więc musimy jakoś przetrwać noc. Mhm, Enderman szkielet i zombie, co ma swój miecz. Yy, nie pytajcie. Jak, jak ktoś zrozumiał, o co chodzi i w ogóle zna tą piosenkę, to proszę zostawić lajka albo chociaż napisać w komentarzu. Dziękuję. Czekaj, w sumie, ej, mam... Okej, to nie jest ten śnieg, to też nie jest ten. To też nie jest ten, to też nie jest ten. To też nie jest ten. Czy mogę wejść na górę? Tak, mogę. Te, tam coś... Szku... Szkuwa!
Nie żyję. Żyję. Takie, nie żyję. Żyję. Dobra, pójdź spać. Idź spać. Nie zrespał się. Dobra. Zaraz zobaczymy, czy to coś mi dało, bo jak nie... O! Brązowa owca. Owca. O, owca, no. Koza. Sorry, kozko. Jesteś słodziutka, ale... No ale sorry. Ja chciałabym twój róg. Szkoda, że nie da się jakoś łatwiej zdobyć tego rogu bez zabijania kozy. Ej, czekaj, a przypadkiem ten róg nie może wypaść? Ej, a przypadkiem właśnie ten róg nie wypada, tylko... Czy ja właśnie zabijam tę kozę bez potrzeby? Czy ja właśnie to zrobiłam? Chryste, co, co to jest za monstrum? Ja pitole, co to jest? Co to ma być niby? Te! Ej, to sięga chyba do końca świata. Znaczy, no. Nie! Oh shit. Oh shit. Shit, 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 shit. No idź do góry. Jezus. Ale ja się zesrałam. Czy wy rozumiecie, że ja dostałam jakieś padaczki? Ja właśnie dostałam jakieś głupie padaczki, bo ja nie rozumiem, jak ja to zrobiłam. Tak jakby to, co ja zrobiłam w tym momencie, to jest cud i niedowierzanie, bo naprawdę. Tak, wy się tam zbijajcie. Przestałam trzymać shift i ja spadłam, ale nie umarłam. I tak jakby co się w tym momencie wydarzyło? Nie wiem. <laughs> Proszę nie umrzyj. Dobrze, bardzo dobrze, dobra, Aga. Eee, eee, eee. Mam circle, żeby mogła to wykopać i położyć ten w netherze. Wodę. Chcę pójść tam do lawy, bo tam mogą być diamenty, które bym mogła wykopać, ale się boję. Ja się zaraz zesram, ja wam obiecuję. Skoczyć tam, czy nie? Skoczyć czy nie? Skoczyć czy nie? Kurde, to jest problem! Bo ja za jednym razem nie chcę, ale za drugim chcę, bo tam będą diamenty i będę mogła wykopać obsydian.
A tam na dole też może być obsydian. A tym bardziej to chyba tam zniżyli. To nie do jedenastego, tylko tam chyba do trzeciego, nie? Tylko pytanie, czy to w tym update'cie, czy to w następnym będzie. To mi się coś zielone... Mi się coś zielonego mieniło. To akurat nie jest mój Xbox i nie... To mi się coś zielone. Tam jest coś ewidentnie zielonego. Czekaj, ja gram na najnowszej wersji. Czy tam są... Nie. Czekaj, to jest spawner! Chyba. Nie, to są squidy! Nie, no zapomniałam, że w tej wersji są squidy! Te, te, te takie... Świecące. Jezus, a ja myślę, że to jest ta nowa wersja, gdzie dodali tego monstrum, to monstrum dziwne. To zapisałam w tym momencie, ale yy, nie mogę, bo nagrywam film. I po prostu przylazłabym sobie jutro albo pojutrze. Ale serwinę, co to jest film i nie mogę, <laughs> hahaha. Ale by the way, jestem na tyle tak daleko od domu, że to miejsce mi się bardzo podoba. Wybuchiny, świat panika, musimy jakoś przetrwać, no. No i kurwa, kolejny śnieg, gdzie ja nie mam w ogóle tych, tych butów takich specjalnych. Znaczy specjalnych, to specjalne to nie są. To są zwykłe szmaciane buty. Dobra, gdzie są diamenty? Ja chcę diamenty. Nie widzę ani jednego. Jakbym w tym momencie tam zeszła, to bym pewnie nie znalazła. Ale nie chcę, bo się boję. Dobra, naj- najwyżej na koniec filmu tam idę. Tak. Znaczy, spróbuję pójść. Bo się boję. Dobra, nie, ja tutaj nie będę robić parkouru, bo zaraz się wywalę tam i już będzie po niespodziance na koniec filmu. Który nawet... Która godzina? Ile jest minut? Znaczy, mniejsza która godzina, bo godzina to mało mnie. Ale widzicie, że tylko pierwszy raz... Nie, czekaj. W sumie zaczęłam mówić o czymś i potem po prostu przeszłam na inny temat. Zaraz wejdę do tego śniegu, o ile się złożymy. To jest ten śnieg. Nie. To jest ten śnieg. Nie, nie. Powiem wam, że ja się zaraz zabiję. O, nie mam nic do jedzenia, polecam. Znaczy, nie polecam, ale... Nie wskocz tam. Tam by coś mogło być. Gdy przyszłam na takie tereny, gdzie w ogóle nic nie ma.
Mm, Nie. Nie ma tutaj ani jednej krowy, ani owcy, ani chickena. To są same kozy, które mi są niepotrzebne, bo od nich nie dostaniesz żadnego mięsa. Nika. Czy ja właśnie widzę emerald? Czy ja tam właśnie widzę emerald? Jaka jest szansa, że emerald się pojawi na tej wysokości? W sumie, ej, ja powinnam się chyba bardziej ba- martwić yy, moim głodem niż tym, że tam jest emerald, ale... Powiedzcie mi, ile, jaka jest szansa na pojawienie się emeralda na tej wysoko. W ogóle, co to jest? To jest kolejny emerald! Chyba że to jest jakaś roślina. No nie, to jest emerald! Jaka jest szansa na wykup... Co jest? W ogóle, czekaj, czym się odpala kordy? Nie tym. Tym nie. Tym. Y, F trzy, okej. Okay. Chunk? Jestem na dwunastym chunku, co jest? Powie mi ktoś, czy na dwunastym chunku jest szansa na wykopanie emeralda? Znaczy, jak widać, to jest, ale... Jaka, wi- jak wielka szansa? Co to ma być? Tam jest kolejny. Tam jest zombie. No mniejsza, ale... I myślałam, że emeraldy są trudniejsze do zbudowania niż tego. Już mam przejebane, mam przejebane, przejebane. Okej, ty się tam zabi... Widzicie to, nie? Tam jest kolejny emerald. Co jest do jasnej? Jak znajdę jeszcze jeden gdzieś, to... Nie. To nie, to akurat już nie jest, ale... Jak znajdę jeszcze jeden, co najmniej, to możecie mnie nazywać prosem w szukaniu emeraldów. Tam jest pająk, ale on przecież dzień nic nie zrobi, nie? Chyba że w ciemności. Odpierdala się ode mnie. Ja mam cię gdzieś. Ja nie potrzebuję cię w moim życiu, więc yy, wynocha. To nie jesteśmy. Ja nie wiem, czy iść po tego emeralda, jakby niepotrzebny mi w sumie, ale jestem na tyle blisko, że mogę. To jest chyba jakiś dzień szczęścia po prostu. Mój dzień szczęścia. To jest jedyny w całym roku. I to jest to, co może, mogę się założyć. Ale jak znajdę jeszcze jeden. Co jest? Jezu, śnieg zaczął padać, a ja się przestraszyłam. Jezus Chrystus.
W sumie nie chcę, żeby... A. Tutaj pada deszcz, tutaj pada śnieg, polecam. Chyba pójdę na deszczową stronę. Nie, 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 już wynocha. Boże, nie, od, od, odteguj się ode mnie. Ja nie chcę cię w moim życiu widzę e, gównianą. Znaczy, wiesz, nie, znaczy wiecie, nie wiem czy, nie właśnie, nie wiem czy wiecie, ale połowa y, youtuberów nazywa takie małe gówna gówniakami po prostu. To był piorun, racja? Wiecie co, taki kolega nie, nieraz pokazał. Czy to jest okrągłe drzewo? Czy ja to dobrze... To jest okrągłe drzewo. Nie, robię screena. Widzicie? To jest okrągłe drzewo, ja... Nie, to jest jakieś zjebane. Ja idę się kłaść. Jakby... To jest okrągłe drzewo. To jest okrągłe drzewo. Co jest? A ty przestań się palić! Boże, to zaraz... Ja temu nie pomogę, ale Jezus, przestań się palić. No. Drzewo, które jest okrągłe w Minecrafcie, które jest kwadratowe. Dobra, nie, to jest jakieś zjebane szczęście. Tak jakby... Dostałam fajne rzeczy. Super, ale... Chyba koniec już niespodzianek, nie? Nie? Jakby nieraz było tak, że ja tak jakby opowiadam mojemu koledze coś. Co jest? Jezus Maria. Ja prawie spadłem. O, widzę szkieletora. Pająk. Nie mam jedzenia. Jedyne co rotten flesh, ale... Dobra, ej, jak teraz się zrespawni chicken, to mam szczęście. No i gówno. No bo ja nie mam żarcia. Ja umieram wręcz. Można zjeść trzcinę cukrową? Nie. No po co mi ta trzcina cukrowa? Ona miała mnie uratować. Dobra, wiecie co ludzie? Ja mam chyba dość grania w Minecrafta na dzisiaj. Więc... Uh, no. Widzimy się jutro lub pojutrze. Bye!